Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Wypadek, do którego doszło przy rondzie Tybetu na warszawskiej Woli, wstrząsnął mieszkańcami. Około godziny 5:55 kierujący samochodem osobowym typu SUV potrącił prawidłowo przechodzącego przez przejście dla pieszych 47-letniego mężczyznę, a następnie zbiegł z miejsca zdarzenia. Poszkodowany z poważnymi obrażeniami, w tym otwartymi złamaniami, został przewieziony do szpitala. Jego stan określany jest jako ciężki. Na miejsce zdarzenia skierowano liczne siły, w tym helikopter lotniczego pogotowia ratunkowego, który jednak ostatecznie nie był potrzebny, gdyż ranny został przewieziony do szpitala karetką. Po potrąceniu mężczyzna został odrzucony na odległość około 80 metrów od miejsca wypadku, co świadczy o dużej sile uderzenia. W celu zatrzymania sprawcy policja uruchomiła punkty kontrolno-blokadowe i rozpoczęła intensywne poszukiwania. Funkcjonariusze zwrócili się do świadków zdarzenia, prosząc o zgłaszanie się do Komendy Rejonowej Policji w Warszawie. Prośba dotyczyła również osób, które mogły mieć w swoich pojazdach zainstalowane kamerki rejestrujące przebieg zdarzenia. Dzięki intensywnym działaniom policji sprawcę udało się zatrzymać już po kilku godzinach od wypadku. Okazał się nim 31-letni mężczyzna, który kilka lat wcześniej spowodował tragiczny wypadek na moście Grota Roweckiego w Warszawie. Wówczas jako kierowca autobusu przebił bariery energochłonne, w wyniku czego pojazd spadł z wiaduktu. W tamtym wypadku zginęła jedna osoba, a 22 inne zostały ranne. Sąd skazał Tomasza U. na 7 lat pozbawienia wolności oraz dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych. Sprawa trafiła do sądu apelacyjnego, jednak do czasu rozstrzygnięcia mężczyzna przebywał na wolności. Podczas przeszukania mieszkania 31-latka policjanci znaleźli biały proszek, który może wskazywać na posiadanie substancji psychoaktywnych. Zatrzymana została również żona podejrzanego. Śledczy podejrzewają, że sprawca mógł być pod wpływem narkotyków lub innych substancji w momencie popełnienia wypadku. Obecnie prowadzone są dalsze czynności mające na celu wyjaśnienie wszystkich okoliczności zdarzenia, a 31-latek odpowie przed sądem nie tylko za potrącenie pieszego, ale również za naruszenie obowiązującego go zakazu prowadzenia pojazdów mechanicznych.
Janusz Palikot, były polityk i przedsiębiorca, został aresztowany w związku z oskarżeniami o oszustwa finansowe na ogromną skalę. Śledczy zarzucają mu, że mógł oszukać nawet kilka tysięcy osób, a suma strat wynosi przeszło 70 milionów złotych. Obecnie Palikot przebywa w areszcie warunkowym, a sąd zdecydował, że może wyjść na wolność, jeśli do końca października wpłaci 1 000 000 złotych kaucji. Cała sytuacja wzbudziła duże poruszenie, zwłaszcza w Tenczynku, gdzie Palikot prowadził browar Tenczynek. Mieszkańcy wsi, jak również byli pracownicy, opisują go jako osobę, która szastała pieniędzmi na lewo i prawo, mimo że regularnie pojawiały się zaległości w wypłatach wynagrodzeń. Jeden z mieszkańców, pan Adam, w rozmowie z Gazetą Wyborczą opowiadał, że Palikot nie dbał o relacje z lokalną społecznością, a wiele osób w regionie straciło zaufanie do jego działalności. Wspominał również sytuację córki swojej sąsiadki, która z powodu opóźnień w wypłatach musiała odejść z pracy, mając na utrzymaniu małe dziecko. Problemy finansowe Palikota były sygnalizowane od miesięcy. Jak informuje Gazeta Wyborcza, Jan Śpiewak, aktywista miejski, jako pierwszy zwrócił uwagę na kłopoty w browarze Tenczynek. W jego przedsiębiorstwach narastały zaległości płacowe zarówno wobec pracowników zatrudnionych na umowy o pracę, jak i tych pracujących w ramach B2B. Wypłaty dla zatrudnionych nie były regularnie przekazywane, a składki do ZUS-u czy wpłaty na pracownicze plany kapitałowe nie były realizowane. Według danych Państwowej Inspekcji Pracy zadłużenie wobec pracowników wynosi około 2,5 miliona złotych. Choć w zeszłym roku pracownicy otrzymali obietnicę spłaty zaległych wynagrodzeń do końca września ubiegłego roku, do dnia dzisiejszego tylko część z nich została uregulowana. Zgodnie z informacjami przekazanymi przez Annę Majerek z Krakowskiej Inspekcji Pracy, spłacono jedynie około 220 tysięcy złotych z łącznej kwoty 2 milionów złotych. W ubiegłym i bieżącym roku inspektorzy przeprowadzili 4 kontrole w spółkach należących do Janusza Palikota, potwierdzając naruszenia prawa pracy. Problemy finansowe Palikota odbiły się szerokim echem, a jego przedsiębiorstwa w Tenczynku borykają się z poważnymi problemami. Browar, który jeszcze niedawno był wizytówką Palikota w regionie, pozostaje zamknięty, a przyszłość jego działalności stoi pod znakiem zapytania. Poseł Lewicy Łukasz Litewka skierował interpelację do Adama Bodnara, w której wyraził zaniepokojenie dotyczące działalności Dolnośląskiego Inspektoratu Ochrony Zwierząt. W interpelacji tej zwrócił się do prokuratora generalnego z prośbą o udzielenie informacji, czy wobec tej organizacji prowadzone są obecnie jakiekolwiek postępowania prawne, a jeśli tak, to zasugerował objęcie ich dodatkowym nadzorem. Litewka podjął te działania w odpowiedzi na liczne sygnały od społeczeństwa, które wskazywały na wątpliwe praktyki zbiórek organizowanych przez DIOZ.
Jedna z takich zbiórek dotyczyła suczki, którą przedstawiono jako porzuconą w lesie wraz z dwoma szczeniakami. Jak później się okazało, pies należał do starszego mężczyzny, który z powodu utraty zdolności do samodzielnego życia szukał pomocy w znalezieniu nowego domu dla swoich zwierząt. Suczka miała już zapewnione miejsce w domu tymczasowym, a mimo to została zabrana przez osoby związane z dioz i przedstawiona jako ofiara porzucenia. Dioz całą sytuację przedstawiał w następujący sposób.
Gdy znajdowane jest porzucone w lesie zwierzę, przywiązane do drzewa, robimy wszystko, żeby ustalić, kto za tym stoi, kto jest sprawcą, kto jest tak naprawdę oprawcą, kto znęcał się nad tym zwierzęciem i je porzucił. Trafiła pod naszą opiekę suka z dwoma szczeniakami, suczka, która stała się ofiarą porzucenia. Tym razem również zrobiliśmy wszystko, by ustalić, kto to zrobił. No i niestety rzeczywistość okazała się tragiczna. Okazało się, że za jej porzuceniem w lesie stoi lokalna pomagaczka, która tak chciała pomóc psu, tak chciała, żebyśmy przyjęli go do ośrodka, że zainscenizowała całą sprawę. Ustaliliśmy, skąd pochodzi ta sunia. Ustaliliśmy, kto ją przywiązał do drzewa. I my tej sprawy nie zostawimy tak. Zawiadamiamy prokuraturę o znęcaniu się nad zwierzęciem poprzez przywiązanie go do drzewa. To jest okrucieństwo. I składamy zawiadomienie dotyczące oszustwa, bo zostaliśmy oszukani. Bo tego psa nikt nie porzucił. Tego psa pani przywiązała do drzewa. Pani, która wielokrotnie prosiła nas o to, byśmy przyjęli psa do ośrodka. Bezdomnego, znalezionego, czy byśmy podjęli jakąś interwencję. W tym wypadku postanowiła pani przywiązać psa do lasu, sukę ze szczeniakami. My sobie nie pozwolimy na to, żeby ktoś swoimi czynami niszczył naszą organizację, niszczył organizację, na którą my ciężko pracujemy, niszczył zwierzęta, które utrzymujemy. Żeby swoimi działaniami doprowadził do tego, że ja jutro nie będę miał za co zwierząt wykarmić. Jestem w drodze na interwencję. Jadę po kolejne zagłodzone psy do oprawców. I dowiaduję się w tym momencie, że za porzuceniem psa w lesie stoi lokalna pomagaczka. Wstyd, jestem po prostu, ja jestem wstrząśnięty tą sytuacją. Także i myślę, że pół Polski będzie wstrząśniętych tą sytuacją. Granice rozsądku, granice zwykłej ludzkiej przyzwoitości zostały przekroczone.
I apeluję do takich osób, między innymi jak pani Edytka, która zrobiła pół Polski, która oszukała pół Polski, to jest oszustwo połowy Polski. Że jak pani chce ratować zwierzęta, przywiązuje do drzewa, tylko niech pani weźmie sobie tego pieska do domu. Niech go pani utrzyma i niech pani go uratuje. A nie czyimiś rączkami rzekomo pomagać. To nie jest pomaganie. To jest okrucieństwo, za które idzie się do więzienia. Lasu i przywiązanie go i zrobienie z tego szopki, to było znęcanie się nad tym psem. To było złośliwe drażnienie tego psa. To był zbędny stres i zbędne cierpienie. Wywiezienie tego psa pół Polski po to, żeby przywiązać go do lasu, było aktem okrucieństwa. Było aktem znęcania się nad tym zwierzęciem ze szczególnym okrucieństwem. Stąd sprawą zajmie się prokuratura.
Kontrowersje te spowodowały lawinę komentarzy w mediach społecznościowych. Litewka podkreślił, że jego celem jest wyjaśnienie wszelkich niejasności wokół działalności DIOZ, a nie wywołanie fali hejtu wobec organizacji. Poseł zaznaczył, że jego rola polega na pracy na rzecz społeczeństwa, a także na obronie praw zwierząt. W odpowiedzi na krytyczne komentarze dodał, że wszelkie ruchy podejmowane przez organizację wobec jego osoby nie zmienią jego postanowienia, a uczciwy działacz zawsze będzie mógł spać spokojnie. Litewka odniósł się również do licznych głosów wspierających DIOZ, przyznając, że organizacja ma duże grono zwolenników, którzy będą ją bronić niezależnie od okoliczności. Jednak poseł wyraził nadzieję, że jego inicjatywa rzuci światło na wszelkie nieprawidłowości i pomoże rozwiązać sporne kwestie. Policjanci z Wydziału Operacyjno-Śledczego na Woli wspólnie z innymi jednostkami przeprowadzili szeroko zakrojoną akcję, której efektem było zatrzymanie grupy przestępczej podejrzanej o szereg poważnych przestępstw, w tym rozbój z użyciem broni palnej, pozbawienie wolności, a także kradzież i przywłaszczenie mienia. Wszystko zaczęło się od zgłoszenia, które wpłynęło do komendy policji na Woli 22 września bieżącego roku. Zrozpaczony mężczyzna poinformował, że został zaatakowany i uprowadzony przez kilku zamaskowanych mężczyzn. Jak ustalili śledczy, sprawcy podawali się za funkcjonariuszy policji, a ich działania przypominały brutalną scenę rodem z filmu akcji. Napastnicy, używając przedmiotów przypominających broń palną, wtargnęli do pojazdu pokrzywdzonego, wyciągnęli go na zewnątrz, obezwładnili kajdankami, a następnie siłą umieścili w innym samochodzie. Udając funkcjonariuszy, poinformowali, że mężczyzna ma zostać aresztowany i usłyszy zarzuty. Skradziono mu saszetkę z kwotą 50 tysięcy złotych, dokumentami oraz telefonami.
Sprawcy wywieźli ofiarę do lasu pod Warszawą, skąd zabrali również klucze do jego mieszkania, które później splądrowali, kradnąc z sejfu 220 tysięcy złotych, 3000 euro oraz różne przedmioty o znacznej wartości. Zdesperowany pokrzywdzony został ostatecznie porzucony przez przestępców w lesie. Zaraz po zgłoszeniu rozpoczęto szeroko zakrojone działania mające na celu ustalenie tożsamości sprawców. Zorganizowano obserwacje, zabezpieczono ślady z miejsca zdarzenia oraz przeanalizowano nagrania z monitoringów. Śledczy intensywnie pracowali nad odtworzeniem dokładnego przebiegu zdarzenia oraz zlokalizowaniem pojazdów użytych przez napastników. W ciągu 36 godzin od zgłoszenia policjanci namierzyli i zatrzymali pierwszego z podejrzanych, 49-letniego mężczyznę, w którego mieszkaniu odnaleziono policyjne akcesoria, takie jak imitacje legitymacji, odznaki, kajdanki, magazynki, a także broń palną oraz amunicję. Następnego dnia przy współpracy z antyterrorystami z Komendy Wojewódzkiej Policji w Białymstoku zatrzymano kolejnego mężczyznę, 42-latka, u którego zabezpieczono 37 tysięcy złotych. Kolejne dwie osoby, 31 i 34-latek, zostały ujęte w warszawskim BMW, gdzie policjanci natrafili na znaczne ilości narkotyków: 242 gramy ketaminy, 437 gramów ekstazy oraz 70 gramów kokainy. Zebrane dowody oraz analiza śladów zabezpieczonych z miejsc przestępstw doprowadziły do ustalenia, że każdy z zatrzymanych miał przypisaną konkretną rolę w popełnianych czynach. Piątego podejrzanego, 23-letniego mężczyznę, ujęto na terenie Wawra. Ustalono również miejsce przechowywania drugiego samochodu użytego do popełnienia przestępstwa, Toyoty, która została zabezpieczona przez policjantów i przekazana do szczegółowych badań w laboratorium kryminalistycznym. Na podstawie zgromadzonego materiału dowodowego oraz decyzji prokuratora wszyscy zatrzymani usłyszeli zarzuty rozboju z użyciem broni, przywłaszczenia funkcji publicznej, krótkotrwałego zaboru pojazdu, posłużenia się cudzymi dokumentami oraz pozbawienia wolności. Wartość skradzionego mienia wyniosła ponad 290 tysięcy złotych i 3000 euro. Dwóch podejrzanych zostało dodatkowo oskarżonych o posiadanie znacznej ilości narkotyków. Decyzją sądu, na wniosek prokuratury, wszyscy podejrzani zostali tymczasowo aresztowani. Za popełnione czyny grozi im do 20 lat pozbawienia wolności. Policja kontynuuje śledztwo i planowane są kolejne zatrzymania, gdyż sprawa ma charakter rozwojowy. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.